Świątynie świata. Chrześcijaństwo. Część trzecia. Jedną z gałęzi chrześcijaństwa jest nurt protestantyzmu, na który składają się wspólnoty religijne powstałe na skutek ruchów reformacyjnych wewnątrz Kościoła rzymskokatolickiego, rozpoczętych wystąpieniem Marcina Lutra w XVI wieku. Wśród kościołów protestanckich wyróżnić można kilka wiodących wyznań. Są to ewangelicy, anglikanie, baptyści, metodyści, adwentyści oraz ruch zielonoświątkowy. Kwestią fundamentalną, sprzyjającą różnorodności w ramach protestantyzmu jest podkreślanie relacji Bóg-człowiek oraz wynikająca z tego odpowiednia definicja funkcji Kościoła. Protestantyzm akcentuje fundamentalne znaczenie bezpośredniej natury tych relacji. Jedynym rzeczywistym pośrednikiem może być Chrystus. Nie ma miejsca dla żadnego człowieka, żadnego stworzenia ani żadnej instytucji, która mogłaby pośredniczyć w tym niezwykle osobistym przymierzu Stwórca-stworzenie. W tej sytuacji Kościół może pełnić jedynie funkcję wspierającą dla człowieka, który zwraca się do Boga i chce żyć z Nim w najbliższej z możliwych relacji. Budynek Kościoła ewangelickiego rozumiany jest jako miejsce zbierania się wiernych w celu oddania się wspólnej modlitwie. Musi on spełniać określone wymogi, w tym wymogi funkcjonalności. Preferowane są wnętrza centralne, możliwie bez podpór dzielących przestrzeń i uniemożliwiających jednakową widoczność ambony i ołtarza ze wszystkich miejsc. Nie ma potrzeby akcentowania różnicy pomiędzy przestrzenią przeznaczoną dla duchownych celebrujących nabożeństwo i osobno dla świeckich. Ołtarz i kazalnica powinny być usytuowane jak najbliżej wiernych, by ułatwić słuchanie kazań i uczestnictwo w Eucharystii. W najprostszej formie bryła świątyni oparta była na planie prostokąta, często zakończonego półkolistym chórem. Koncepcja połączenia ołtarza i ambony w jeden element wystroju ma głębokie znaczenie symboliczne. Chrzest, sakrament ołtarza i kazanie są istotą wyznania ewangelickiego. Charakterystycznym rozwiązaniem dla kościołów ewangelickich są budynki orientowane poprzecznie. Otoczenie wnętrz kondygnacjami empor umożliwia zwiększenie widoczności i słyszalności, a także umożliwia pomieszczenie znacznej ilości osób.
Nabożeństwa odprawiane w kościołach zielonoświątkowych cechuje szeroko idąca spontaniczność. Wierni śpiewają wspólnie pieśni, modlą się głośno własnymi słowami, wznoszą ręce, klękają, a nawet tańczą. Dużą rolę odgrywa żywa muzyka. We wspólnotach korzysta się z różnych instrumentów – fortepianu, perkusji czy gitary elektrycznej, które są zakazane w liturgii Kościoła katolickiego. W trakcie nabożeństw dochodzi do manifestacji darów Ducha Świętego z mówieniem językami, glosolaliami włącznie. Często członkowie zboru opowiadają także o swojej drodze duchowej i przeżyciach związanych z Bogiem. Są to tak zwane świadectwa wiary. Miejsca wspólnych modlitw są bardzo skromnie wyposażone. Najczęściej są proste i surowe. Kaplice pozbawione są wizerunków świętych i ołtarzy. Istotną funkcję pełni kazalnica, stół komunijny oraz krzyż. Prezbiterium jest dostępne dla wiernych. Anglikanizm także związany jest z tradycją protestancką, jednak w dużym stopniu zachował teologiczną więź z katolicyzmem. Najbliższy katolikom jest tak zwany Kościół Anglii. Kościół anglikański jest jednak kościołem państwowym i nie podlega władzy papieża. Najwyższą władzę zwierzchnią z prawem mianowania biskupów sprawuje król lub królowa. W Wielkiej Brytanii świątynie anglikańskie nie są własnością Kościoła, lecz państwa. Opactwo Westminsterskie to jedna z trzech najważniejszych świątyń anglikańskich. Świątynia została zbudowana niemal 1000 lat temu. Tu koronowani są królowie Anglii, począwszy od Wilhelma Zdobywcy, rok 1066. Tu odbyło się także wiele ślubów członków rodzin królewskich oraz pogrzebów zasłużonych Brytyjczyków. Architektura budynku świadczy o wpływach rozwiązań z francuskich świątyń. Zaokrąglony chór z pięcioma promienistymi, wielobocznymi kaplicami i proporcje wnętrza, a także system przyporowy oraz dekoracyjne róże w fasadach transeptu. Z kolei typowe dla gotyku angielskiego są ostrołukowe okna oraz narożne wieżyczki na szczytach wież fasadowych.
W wielu społecznościach wiernych funkcjonują domy modlitwy, czyli miejsca, w których poza przestrzenią modlitewną znaleźć można także bibliotekę, księgarnię, sale edukacyjne, a także kuchnię i jadalnię. Opiekunami domów modlitwy zwykle są duchowni, pastorzy lub bracia zakonni.